Cześć, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Ja nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku omówię historię i ewolucję flagi Argentyny. Zaczynamy. Argentyna. Oficjalnie Republika Argentyny, państwo w Ameryce Południowej, położone nad Oceanem Atlantyckim ze stolicą w Buenos Aires. Nazwa Argentina pochodzi od łacińskiego argentum i oznacza szlachetny metal, jakim jest srebro. Ma to związek oczywiście z legendą o górach pełnych srebra, mających znajdywać się na nizinie La Platy. Opis flagi Argentyny przedstawia się w następujący sposób. To trzy pasy w układzie poziomym, błękitny, biały, błękitny lub jak niektórzy wolą jasno-niebieski, biały, jasno-niebieski. Te rozbieżności biorą się, szanowni Państwo, z tego, że do końca ustawa o fladze Argentyny nie doprecyzowuje koloru, ale o tym sobie jeszcze powiemy. Także opis przedstawia się jeszcze raz następująco. To trzy pasy w układzie pionowym, błękitny, biały, błękitny, z kasztanowo-złotym słońcem wycentrowanym na środkowym białym pasie. Argentyńczycy wykorzystują dwie nazwy swojej flagi i tak ta oficjalna, ta główna ze słońcem nazywana jest banderą Oficial de Ceremonia, czyli oficjalną ceremonialną flagą. Flaga bez słońca zaś to bandera de ornato i jest weksylium ozdobnym. Flaga Argentyny została zaprojektowana przez Manuela Belgrano, ekonomistę, polityka, męża stanu, dwudziestego siódmego lutego tysiąc osiemset dwunastego roku, a dwudziestego piątego lutego tysiąc dziewięćset osiemnastego roku została oficjalnie wprowadzona do użytku. Symbolika flagi Argentyny jest bardzo mocno powiązana z kokardą argentyńską wykorzystywaną w trakcie rewolucji majowej roku tysiąc osiemset dziesiątego. Symbolika koloru jest następująca. Błękit symbolizuje czyste niebo, a biel nawiązuje do ośnieżonych szczytów Andów. Słońce majowe jako symbol narodowy Argentyny, zwane Sol de Mayo, nawiązuje do wizerunku inkaskiego bóstwa solarnego Inti. Na fladze Argentyny owo słońce przedstawione jest jako ludzka twarz z szesnastoma prostymi oraz szesnastoma pofalowanymi promieniami. Nazwa Majowe Słońce nawiązuje do trwającej tydzień rewolucji majowej. Wydarzenia trwające między osiemnastego a dwudziestym piątym maja tysiąc osiemset dziesiątego roku doprowadziły do uzyskania niepodległości przez kraje wchodzące w skład Wicekrólestwa La Platy. I na zakończenie dwie ciekawostki. Pierwsza dotyczy oficjalnych, a właściwie braku oficjalnych proporcji. Flaga Argentyny najczęściej wykorzystywana jest w proporcji pięć do ośmiu i dziewięć do czternastu, ale nigdzie nie jest usankcjonowana, nigdzie nie jest doprecyzowana właśnie ta oficjalna proporcja. A druga ciekawostka, szanowni Państwo, jest taka, że istnieją kontrowersje pomiędzy spadkobiercami Manuela Belgrano a historykami zajmującymi się weksylologami argentyńskimi co do barwy, co do odcienia właśnie tego koloru niebieskiego na fladze Argentyny, ale o tym za chwileczkę przy omówieniu właśnie ewolucji historii flagi Argentyny. Prześledźmy sobie, szanowni Państwo, ewolucję flagi Argentyny. Pozwólcie Państwo, ja będę sięgał wzrokiem na ekran mojego monitora, tak żeby nie pominąć któregoś ważnego szczegółu. Rozpoczynamy od flagi z tysiąc osiemset dwunastego roku, flagi podniesionej przez Manuela Belgrano w Rosario. Widzimy, że ona się różni od tej aktualnej. Flaga w układzie również poziomym, ale o dwóch barwach. U góry biały, u dołu błękitny. Flaga z roku tysiąc osiemset trzynastego, wersja już bli-, bardziej zbliżona do tej aktualnej, oczywiście jeszcze bez Sol de Mayo. Widzicie Państwo, jest to pierwsza flaga zatwierdzona jako oficjalna przez Zjednoczone Prowincje i ta flaga przetrwała do roku tysiąc osiemset szesnastego. W tysiąc osiemset trzynastym roku Belgrano używał flagi tak zwanej Bandera de Macha i widzimy w tych odwróconych kolorach środkowy pas błękitny i u góry i u dołu bła-, biały pas, także konstrukcja flagi jakby już nam znana, ale odwrócone barwy. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku przedstawia nam Argentyna tę flagę, którą znamy do dnia dzisiejszego, z dodanym majowym słońcem, wycentrowanym kasztanowo-złotym słońcem, bardzo dobrze kontrastującym na tym białym pasie, i to jest flaga, która przetrwa do dnia dzisiejszego, ale ona będzie ewoluowała. Szanowni Państwo, do tysiąc osiemset dwudziestego roku flaga przybiera barwę bardziej niebieską, żeby nie powiedzieć nawet bardziej granatową. Oczywiście konstrukcja pozostaje ta sama, czyli zewnętrzne pasy górny i dolny w barwie niebieskiej i środkowy w barwie białej i oczywiście słońce, majowe słońce wycentrowane kasztanowo-złote na białym pasie. W roku tysiąc osiemset dwudziestym flaga odzyskuje swój jasno-niebieski kolor i przetrwa do roku tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego, kiedy to zostaje zastąpiona ponownie bardziej ciemnym, granatowym odcieniem i ta flaga przetrwa do roku tysiąc osiemset trzydziestego szóstego, kiedy to zostaje zastąpiona flagą Konfederacji Argentyńskiej z czapkami frygijskimi, zwanymi czapkami wolności. Widzimy to dodatkowe, bardzo charakterystyczne symbole. W każdym z rogów czapka frygijska na maszcie, na, na, na takim drzewcu, tak moglibyśmy powiedzieć to z języka weksylologicznego. I oczywiście słońce majowe, które również zmienia swoją barwę z złoto-kasztanowej na, na taką kasztanowo-czerwoną. Ta flaga przetrwa do roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego, kiedy to na dwanaście lat do roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego zostaje zmieniona i widzimy tutaj, że zostają usunięte te drzewce przy flagach, przy czapkach frygijskich. Czapki pozostają oczywiście pod innym kątem.
Cztery czapki. Słońce również pozostaje w tej barwie bardziej kasztanowo-czerwonej. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim Argentyna powraca do najbardziej popularnego układu, czyli błękitno-biało-błękitnego z kasztanowo-złotym słońcem. Szanowni Państwo, i ta flaga przetrwa do dnia dzisiejszego. Całkiem na zakończenie dzisiejszego odcinka kilka slajdów z koszulkami reprezentacji piłkarskiej Argentyny, z koszulkami bohaterów narodowych, tak moglibyśmy powiedzieć, bo piłkarze argentyńscy są, Szanowni Państwo, uważani za bohaterów narodowych, szczególnie po tych wydarzeniach takich jak wygrane mundiale. I rozpoczynamy od koszulek od drużyny z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego. Już wtedy widzimy te charakterystyczne pionowe pasy w barwach narodowych, czyli błękitno-białych. Oczywiście na kolejnym slajdzie widzimy największego bohatera narodowego Argentyny, Diego Armando Maradonę. To slajd z wygranego mundialu w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, Diego z pucharem. Na trzecim slajdzie, Szanowni Państwo, aktualny bohater narodowy, czyli Leo Messi, trzymający puchar z drużyną i oczywiście w tych koszulkach z charakterystycznymi pasami. Całkiem na zakończenie dwa zdjęcia, dwa slajdy najbardziej aktualne, bo one są, one pochodzą sprzed kilku tygodni, kiedy to po wygranych Mistrzostwach Świata w Katarze drużyna Argentyny powróciła do Buenos Aires i tutaj widzimy Paulo Dybala trzyma, Szanowni Państwo, flagę na autokarze, flagę na drzewcu, flagę Argentyny, oczywiście te trzy charakterystyczne błękitno-białe, błękitne pasy z wycentrowanym słońcem majowym. I ostatni slajd to właśnie ta, ta ekipa jadąca autokarem na tle tej bardzo charakterystycznej flagi Argentyny z Leo Messim z pucharem w centralnej części zdjęcia. To tyle, Szanowni Państwo. Serdecznie Państwu dziękuję. Zapraszam do moich wcześniejszych publikacji na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Przypomnę, że we wcześniejszych publikacjach omówiłem flagę Francji, flagę Polski, ale znajdziecie Państwo również omówienie flagi Japonii. Jeszcze raz dziękuję, jeszcze raz zapraszam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.